Cześć, nazywam się Łukasz Dmytrowski, a to jest podcast Siła Zdrowia. Jeżeli szukasz sprawdzonych sposobów, aby poprawić swoje zdrowie dzięki mądremu treningowi, prostym zmianom w stylu życia i Twojego nastawienia oraz sposobu myślenia, to gwarantuję Ci, że znajdziesz tutaj mnóstwo wartościowych treści. Zapraszam.
Cześć, cześć, halo, halo, witam. Wyruszam w kolejny spacer dzisiaj. Następny temat, który gdzieś tam zawsze w głowie człowiek ma i posiada. Akurat jestem po treningu, fantastyczna pogoda dzisiaj, godzina 9:40 z haczkiem, a ja już tak wiele dziś zrobiłem i naprawdę jestem zawsze naładowany taką fajną energią, gdy rano zrobię trening, więc staram się to robić rano, nie zawsze mi to tak się układa jak chcę, bo coś tu wyskoczy, coś tam wyskoczy, tak, ale do rzeczy, co dzisiaj będzie naszym tematem rozmowy, bo na pewno wielu z Was to może interesować, więc chciałem sobie taki może głęboki poruszyć temat, to nie jest taki prosty, ale tak pod taką ogólną nazwą, co z tego masz, tak? Czyli cokolwiek tam robisz w swoim życiu, cokolwiek jest twoim głównym zajęciem, a może nie tylko głównym, ale też dodatkowym, to zazwyczaj jako taka istota dość sprytna, człowiek nie robi niczego bez powodu. Powody są różne, tak? Są jakieś tam potrzeby ludzkie podstawowe, które określili różni naukowcy, filozofowie. Wiadomo, że pierwszą taką naszą podstawową potrzebą jest to bezpieczeństwo, tak? Ale w dzisiejszych czasach już większość z nas o to się nie musi aż tak martwić. Mamy zazwyczaj wszystko zapewnione w taki sposób, że nie musimy się martwić z dnia na dzień, czy rzeczywiście będzie problemem bezpiecznie dotrzeć, nie wiem, do domu, do pracy, bo no to jest już jakaś kpina. Aczkolwiek niektórzy chcą żyć w takich czasach i nadal w ten sposób funkcjonują, więc powodzenia tym ludziom, którzy się boją o swoje życie. Dzisiaj chciałem porozmawiać bardziej pod kątem tych osób, które się właśnie nie boją, które świadomie swoje życie kreują i które wybierają to, co ich spotyka, to, co los tak zwany, nie wierzę, na ich drogę stawia. Może nie do końca nie wierzę, co bardziej jestem zdania, że to, co masz, co z tego masz, to jest poniekąd twoja własna jakby w tym rola, żeby sobie to wszystko przygotować, zaplanować, a świat zrobi już tak, żeby to, co ty w swojej głowie poukładałeś, jeżeli wywiążesz się ze swoich, nazwijmy to, jakichś tam obowiązków, zobowiązań, nie wiem, jakkolwiek sobie lubisz tam nazywać, to, co sobie określiłeś, pewne wymagania ustaliłeś, być może będzie to dla ciebie takie dziwne, ale tak się zazwyczaj składa, że jeżeli zrobisz to w odpowiedni sposób, no to te wszystkie rzeczy się spinają i I nagle okazuje się, coś mnie tam użarło chyba. I nagle okazuje się, że nagle wszystko się składa, no nie? Więc jakby całe to pytanie zadane w ten sposób, czyli co z tego masz, gdy robisz czynność A, B, C, nie wiem, na przykładzie moim, można byłoby powiedzieć, <clears throat> po co ja to nagrywam w ogóle, nie? Przecież prawie nikt tego nie słucha. <laughs> Nawet nie ma co tutaj mówić o jakiejkolwiek skali widowni, czy ktokolwiek. Wiem, że parę osób jest, które gdzieś tam lubią sobie posłuchać i o tym czasami wspominają. Jak nie, no to pora to zrobić. Zachęcam, bo jeśli tak nie będzie, no to pewnego dnia pewnie się rozmyślę i przestanę to robić. Nie, no żartuję. Bo właśnie <clears throat> gdy mam dość specyficznie, jasno i przed samym sobą dobrze określoną ważność tego, co tutaj się dzieje, czy jakby cel, to do czego, o czym zawsze mówię, <clears throat> tłukę wielokrotnie, jest i nasz piesek, który tutaj zwykle szczekoli, biedny. W każdym razie, jeżeli wiesz doskonale, po co daną czynność wykonujesz, czyli gdzieś tam wewnątrz w twojej głowie istnieje jakiś taki mocny, głęboki powód, dla którego to robisz, to doskonale wiesz, że ten powód to jest jedyna rzecz, która cię napędza i nie potrzebujesz jakiejś dodatkowej zachęty, motywacji, czy nie wiem, nagrody, czy czegokolwiek. Samo w sobie robienie czegoś może być przyjemne i może dawać satysfakcję taką, która sprawia, że chcesz to robić. Tak jak ja nagrywam sobie tutaj te nasze odcinki. Być może kiedyś do tego wrócę. Być może kiedyś sobie znowu obejrzę za 5-10 lat sam siebie. Tak, żeby zobaczyć, jakim byłem wówczas człowiekiem, o czym myślałem, co mną kierowało, jakie decyzje podejmowałem. I nie tylko robimy pewne sprawy z tego względu, że jakaś natychmiastowa korzyść musi z nich być, że muszę odczuwać jakiś, nie wiem, wzrost siły i mocy, jak trenuję i podnosić coraz większe ciężary, to do czego byliśmy przyzwyczajeni, że zawsze mierzymy swój progres jakimiś tam, przepraszam, cyferkami. To wszystko oczywiście gdzieś tam jest w jakimś stopniu istotne, bo pokazuje nam, czy robimy to, co robimy w jakiś odpowiedni, dobry sposób, czy może zupełnie kaleczymy i beznadziejni jesteśmy. Aczkolwiek ja nie wierzę w takie tradycyjne metody pomiaru, gdy naszym celem jest co innego. Gdy naszym celem nie jest zdobywanie popularności, nie wiem, wyświetleń na YouTubie i tak dalej, bo dla mnie jest to najmniej istotne. Ja nawet nie sprawdzam, tak prawdę mówiąc, kto ile razy tam obejrzał, jakie statystyki są wyświetleń. Fajnie by było, może, gdyby to dotarło do większej ilości osób, ale czy to jest tym, co ja chcę z tego mieć? No nie, więc dobrze na początku zawsze zastanów się i zdefiniuj, Swoje oczekiwania względem tego, co zamierzasz zrobić, co robisz, żeby nie czuć rozczarowania. Nie kieruj się też oczekiwaniami innych ludzi, bo być może są one zupełnie niezgodne z tym, co ty czujesz, tak? Tak jak mówię, porównując tutaj swój kanał do jakiegokolwiek innego kanału na jakimkolwiek innym krańcu świata, to wypada blado, no nie? Ale <laughs> nie ma co się oszukiwać. Gdybym robił to tylko i wyłącznie po to, żeby jak największą ilość ludzi zdobyć, no to pewnie zabrałbym się za to w nieco inny sposób, ale ja czuję, że dla mnie głównym powodem jest tutaj przekazywanie jakiejś wartości. Jeżeli trafi to do 3, 5, 7 osób, super. Jak trafi do 100, też super. Zobaczymy, może tak się uda rozwinąć, a może nie. I tak samo traktuję każde inne przedsięwzięcie w swoim życiu. Przede wszystkim zadaj sobie takie pytanie, czy ty dobrze rozumiesz to, co samemu chcesz z tego mieć, tak? Czyli jeżeli się zabierasz za trening, to najczęściej no, taka jest już, no może nie powiem natura człowieka, bo to byłoby błędne stwierdzenie moim zdaniem, ale jest taka zależność, że w społeczeństwie wytworzyła się pewnego rodzaju kultura sylwetki. To gdzieś tam napisałem chyba w ostatnim z naszych podcastów, czy gdzieś w jakimś poście dzisiaj pisałem. W każdym razie o co chodzi? No, kultura sylwetki to jest takie zagadnienie, no na pewno może wydaje Ci się, że wiesz, o co chodzi, ale możemy to inaczej rozumieć, więc rozwinę tę myśl. Chodzi o to, że w dzisiejszych czasach ludzie, jako taka grupa, społeczeństwo, niestety, to z przykrością stwierdzam, są zbyt mocno ukierunkowani na to, jak ich ciało wygląda. Jak ich ciało wygląda. Powtórzę to jeszcze raz. Zbyt mocno, zbyt dużo myślimy, wracam, bo to jest mój stały rejon. Tutaj dla tych, co nie oglądają, <laughs> to ja robię sobie takie spacerki i w tym czasie nagrywam, przy okazji spacerek z naturą i tak dalej, więc super okazja. W każdym razie jest przewartościowane to, w jaki sposób my sami postrzegamy swoją własną sylwetkę. I to jest coś, co mnie już od dłuższego czasu, no w jakimś tam stopniu, może trudno powiedzieć denerwuje, ale zastanawia, ponieważ no jako człowiek naszą funkcją w tym świecie nie jest pokazywanie tego, w jaki sposób mój brzuch wygląda i czy jest on płaski, bo no jak wiemy, te trendy się zmieniają, aczkolwiek jednak większość z nas gdzieś tam podświadomie została tak zakodowana. Tak samo jak teraz jest kodowanie różnych innych zachowań w społeczeństwie powszechne. Tak samo to, czyli oczekiwanie samemu względem siebie, że to, co będę mieć z tego, czyli z treningu na przykład, ze zdrowego trybu życia, z biegania, z czegokolwiek tam sobie robisz, to to jest taka mania, która w głowie siedzi i podpowiada, muszę schudnąć, muszę schudnąć. I tutaj Jest ten najsmutniejszy dzisiaj według mnie taki, jak to nazwać, no może nie jakiś, że tak to nazwę, finish, czy nie wiem, jakiś taki wniosek, ale no poniekąd tak, bo wniosek mój jest taki, że ciężko będzie pracować z osobą, dla mnie jako trenera, czy osobie samej, ze sobą samą, takiej, która się zabiera za coś, mając tak głęboko zakorzenione złe wzorce myślowe, bo nie jest dobrym zaczynać od dupy strony, brzydko powiem, bo tu niestety tak to wygląda. Jeżeli chodzi o zdrowy tryb życia, o zdrowie, to jest coś, co ja próbuję promować wśród ludzi już od wielu lat. To pierwszym kluczowym zagadnieniem jest zainteresować się, co ja takiego robię w swoim życiu, co jest nie do końca zdrowe, tak? Czyli jeżeli chodzę zbyt późno spać, za krótko śpię, w złych warunkach śpię, tak? Czyli tu jakość, nie ilość, to co powtarzamy wielokrotnie, jakość, jakość, wszystko na jakość, ale gdy przychodzi co do czego, to niestety 99% z nas jest w błędzie. Uważa, że stawia na jakość, a stawia no nadal na ilość, bo ta ilość snu to nie jest tylko jeden czynnik, który decyduje o tym, czy my będziemy rzeczywiście zdrowi. Ale to temat na osobny odcinek, no nie? Ja zachęcam do tego, żeby troszkę głębiej wejść w temat, jak się interesujecie zdrowiem i chcecie na lata mieć sprawne ciało, które nie tylko wygląda, ale również jest w stanie wykonać takie rzeczy, które może na treningach jak wykonujemy, to zastanawiacie się, jeżeli nie jesteś na treningach, to szybko się zapisz. Jeżeli się zastanawiasz, po co ja to robię, no to też są pytania, no, które trzeba znaleźć odpowiedź, żeby wiedzieć, dlaczego akurat to ćwiczenie dziś zostało mi zaaplikowane. Czy no, jeżeli w kółko biegasz, to jest jedyna rzecz, którą robisz, bo czujesz z tego przyjemność, to tę przyjemność sobie zakodowałeś w głowie sam. Tak, tak, sam. To nie jest tak, że polubiłeś ją od początku, bo no to nie jest przyjemne. Wysiłek nie jest przyjemny <laughs> i nikt mi nie wmówi tego, że to jest mega przyjemne, ale robimy to, bo wiemy, jaki jest z tego sens, co z tego mamy, co z tego mamy. Czujemy fajnie się po wykonaniu, czujemy się fajnie zrealizowani psychicznie, fizycznie i czujemy poprawę zdrowia, nasze organizmy coraz lepiej funkcjonują, więc to jest taka wartość dodana tego wszystkiego. I każda czynność, którą ty robisz, powinna mieć swoje jakieś takie uzasadnienie. Może nie chodzi o głębokie jakieś nie wiadomo jakie analizy, ale tak, żebyś wiedział, wiedziała i czuła, czuł to, że rozumiesz swoje motywy, swoje powody, dla których robisz i swoje Cele, dla których też chcesz coś zrobić, żeby osiągnąć to w prawidłowy sposób. No bo jeżeli nie zdefiniujemy sobie sami przed sobą tych naszych codziennych zadań, które mamy do wykonania, no to jest to tylko taka sucha lista rzeczy, które no, muszę zrobić, bo muszę, muszę, to słowo klucz, tak, w dzisiejszych czasach muszę, wszystko muszę. No nic nie musisz, możesz wybrać, możesz to zrobić dzisiaj, możesz tego nie robić dzisiaj, możesz to zrobić za tydzień i też będą różne konsekwencje. Jeżeli masz ustalony cel jakiś swój, no to ten harmonogram powinien być dobrany odpowiednio do tych celów, tak żeby one się realizowały. No i to w zasadzie tyle. Jeżeli dobrze to przemyślisz, to na pewno uda Ci się więcej osiągnąć, szybciej, no i bez większych jakichś tam problemów, więc tego Ci życzę serdecznie. Jak masz jakieś przemyślenia, zachęcam do podzielenia się tym wszystkim tutaj pod tym filmem. Namawiam do jakiejś interakcji, czyli komentarzy, jakiegoś zostawiania polubień i tak dalej, bo to wszystko pomaga mi w tym, żeby coraz większą też mieć energię. Jak szczególnie dostaję jakieś wiadomości od Was na temat tego, co było powiedziane, co wpłynęło na Wasz dzień, życie, to też sprawia mi ogromną radość, więc czekam na to z utęsknieniem i widzimy się w następnym odcinku, a więc do zobaczenia, na razie, cześć!
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę box74.pl/podcast. Do następnego!